dwudziestego listopada, godzina dwudziesta pierwsza dwanaście. Jesteśmy po pierwszej akcji żniwnej jęczmienia ozimego. W miarę dobrze sypało, oby tak dalej. Bizon z osiemdziesiątego ósmego roku, miodowy. Pracuje u nas już chyba czwarty sezon. Na razie odpukać bez zarzutu. Na chwilę obecną bez awarii, oby tak dalej. Jęczmień w granicach pięciu ton na hektar.
Dostaliśmy paczkę od Michaela z U S A, który nam podesłał coś, co nie wiemy jeszcze co. Zaraz otworzymy oficjalnie przy wszystkich. Oczywiście pozdrawiamy Michaela z U S A, chłopaki z AgroTeamu Milcz, województwo wielkopolskie, powiat chodzieski. Pozdrawiają Cię. A teraz zobaczymy, co, co nam Mike. Będzie widać paczkę od Michaela. Dostaliśmy oficjalnie. Masz bliżej nawet. Dokonujemy oficjalnego otwarcia, co nam Michael przysłał. Zaraz zobaczymy. Wszyscy widzowie pewnie są ciekawi, co dostaliśmy. Podkreślmy, że Michael to jest nasz stały widz, jest fanem bizona miodowego, takiego jak nasz. Tylko w miarę ładnie chwali, my go też chwalimy. Także zobaczymy, co nam Michael podesłał. Ja już wiem, ale wszyscy są ciekawi pewnie, co dostaliśmy od Michaela z U S A. Aha, tu taśmy sporo. Folii pełno. A więc tak, patrzymy, same folie. I proszę, dostaliśmy oryginalnego koguta firmy Elektra H jeden dwadzieścia cztery wolty siedemdziesiąt woltów. Rok produkcji dziewięćdziesiąty siódmy, typ L B zero dziesięć. Michael kiedyś mi pisał, że ten nasz kogut to jest taki, nie pasuje do tego bizona i wysłał nam specjalnie oryginalnego koguta, którego zamontujemy. Nie wiem, czy w te żniwa nam się uda zamontować, bo wiadomo, czasu krótko czy coś, ale pokażemy działanie starego koguta i może postaramy się pokazać nowy kogut, jak będzie wyglądał, ale to mówię, postaramy się. I jeszcze Michael dołączył do nas taki oto list. Siema Karol, tu Michael z U S A, pozdrawiam. Oto magazynowy leżak, lampa Elektra L B dziesięć na dwadzieścia cztery wolty. Myślę, że mega długo Ci posłuży na bizonku Twoim. Trzymaj się i pozdro za wielkiej wody. Mam nadzieję, że Ci się spodoba. Elo. Dzięki Michael, mam nadzieję, że jeszcze Ci w tym roku, czy na tej akcji żniwnej pokażemy, jak ten kogut działa. A jeszcze Ci zaprezentujemy, jak teraz w tej godzinie, która jest dwudziesta pierwsza, wygląda ten nasz kogut. No na pewno będzie słabo bił niż ten, co tutaj podesłałeś nam. Jeszcze zobaczymy, czy to już wszystko, ale nie, to jeszcze nie wszystko. Proszę bardzo, dostaliśmy flagę U S A. Raz powiesimy może na kombajnie, specjalnie dla Michaela, żeby z nami również przeprowadził te żniwa bezawaryjnie i oby jak najlepiej sypało, żeby Stany Zjednoczone poczuły się chociaż trochę tak jak my w Polsce przy żniwach z naszym bizonkiem. Pozdrawiamy Cię Michael, trzymaj się, do zobaczenia. Siema. Dobra.
Silnik od nowości, oryginalny, nic nie robiliśmy przy nim. A teraz Ci pokażę, Michael, tego koguta, co mówiliśmy, jak wygląda wieczorem. No dobra, jedź powoli. Prawie go wcale nie widać.